W corocznym spotkaniu opłatkowym Polskiego Stronnictwa Ludowego uczestniczyli m.in. biskup diecezji zamojsko-lubaczowskiej Marian Rojek, prezes PSL w Zamościu Arkadiusz Bratkowski oraz starosta zamojski Henryk Matej. Ordynariusz diecezji opisał to spotkanie opłatkowe jako tradycję bliską Polskiemu Stronnictwu Ludowemu.
Myślę, że właśnie gdy chodzi o ludowców, to ten wymiar związany z akcentem religijnym, tradycyjnym polskiej rodziny jest jak najbardziej na miejscu. Przede wszystkim, kiedy tradycyjnie łamiemy się białym opłatkiem. To jest ten znak, symbol chleba, który jest na pewno utożsamiany z rolnikiem, z człowiekiem, który pracuje na roli, z człowiekiem, który jest zatroskany o ziarno i o to, żeby z tego ziarna potem był chleb, by go wystarczyło dla każdego człowieka.
Tutaj wiszący krzyż
A więc myślę, że takie spotkania właśnie opłatkowe z tym przekazaniem sobie życzeń na ten nowy rok 2015, także w tym środowisku związanym z rolnikami, z ludźmi, którzy bezpośrednio czy pośrednio z rolą są związani, jest jak najbardziej na miejscu.
jest to dzisiaj wielkie wydarzenie pod wezwaniem świętej Katarzyny w Zamościu, księdza prałata.
Powtarzającym się życzeniem wszystkich zgromadzonych osób podczas spotkania opłatkowego było polepszenie sytuacji gospodarczej na Zamojszczyźnie.
Nie myślę, że nie tylko ludowcy, każdy z nas chciałby, aby ten już 2015 rok był lekko lepszy. Już nie mówię, że jakieś oczekujemy dużych zmian pozytywnych. Natomiast jeśli on będzie troszeczkę lepszy, czyli jakby spadło w mieście to, co każdy, na to, co każdy oczekuje, czyli bezrobocie. To jest najważniejsza rzecz. Małe miasto, duże bezrobocie. Tego każdy sobie w życzeniach na pewno będzie jakby przekazywał. Natomiast na dzisiejszym opłatku tradycyjnie każdy sobie życzy przede wszystkim zdrowia, bo dzisiaj ono jest nam najbardziej jakby potrzebne.
Bardzo chcemy, ażeby zwiększyła się koniunktura gospodarcza, inwestycje, żeby bardziej ruszyły, ażeby popłynął strumień środków unijnych, a w ten sposób ludzie znajdą pracę i będzie większy dobrobyt. Również bardzo pragnę, ażeby rodziny się rozwijały, żeby było więcej dzieci, bo nasz kraj znajduje się tutaj w bardzo złej sytuacji. Także w naszym przypadku widzę tutaj, że w Zamościu by powstało dużo miejsc pracy, byłoby więcej ośrodków kulturalnych, więcej turystycznych, żeby jak najwięcej turystów przybyło, zostawiło tutaj swoje pieniążki. I również, ażeby tutaj rolnicy mieli lepsze warunki, lepsze możliwości zbytu swoich Towarów. A więc trzeba bardziej rozwijać infrastrukturę, ażeby komunikacja była coraz lepsza do naszego grodu, zarówno ta drogowa, ażeby były szersze szosy, nawet autostrada, ażeby szlak kolejowy był unowocześniony, lepszy, a nawet nie wykluczam jakiegoś małego lotniska.
Serdecznie witam dyrektora Biura Samorządowego Kolegium Wyborczego.
To też by na pewno nie zaszkodziło, ażeby biznesmeni ci multimilionerzy mogli przylatywać sobie normalnie na nasze lotnisko na mokrym, prawda, z ogromnymi pieniążkami. Również dzięki ogromnym środkom unijnym, które akurat będą w najbliższym czasie, będzie można wspomagać szczególnie małe i średnie przedsiębiorstwa. One to właśnie najwięcej produkują, są najbardziej efektywne i zatrudniają najwięcej ludzi.
Rozstajemy się. Nie rozstajemy się. Jest to akcent który, proszę Państwa, gwiazd, jak mówię ludowo.
Także przy takim wsparciu jest możliwość, że bezrobocie mogłoby gwałtownie zmaleć. Powiem, że w Niemczech na przykład również rząd popiera małe i średnie przedsiębiorstwa, rodzinne w szczególności, i one są najbardziej efektywne.
W trakcie spotkania ludowcy pożegnali swojego dotychczasowego duszpasterza, księdza prałata Zdzisława Ciżmińskiego, którego zastąpił ksiądz Jan Andrzej Chmaj.
Za życzliwość, jaką nas koleżanki i koledzy, szanowni Państwo.
Oczywiście podczas uroczystości opłatkowej nie mogło zabraknąć przygotowanej specjalnie dla gości części artystycznej. O odpowiedni nastrój zadbał zespół Wiolinki prowadzony przez Katarzynę Puzio. Tradycyjnie już przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego zaśpiewali wspólnie piękne polskie kolendy.